Aż w końcu skarb Enigma i szarfa, łuczek jest 2. Siemaniu, witam w czwartym odcinku serii z PL-a. Na początku kropnąłem sobie swój skarbu stopień B, czyli taką przepustkę na świątynię Enigma, nie można nim handlować. Świątynia Enigma ja miałem gdzieś tutaj na mapie Nefrytowej Zatoce. Klikałem sobie ten skarb i mi pokazywało drogę, gdzie to jest. W końcu mogłem wejść. No i nie wiedziałem kompletnie, co tutaj się robi. Chciałem od razu rozpocząć walkę, a ty wystarczy, że poczekamy chwilę. No i pierwsza fala, czyli zabicie wszystkich mobów. Tutaj nie było żadnego problemu. Moby miały odporność na wiatr, także ja miałem trochę tej odporności, ale tutaj już książę Haron wzmocniony się ukazał i odpaliłem sobie atak Boga, obronę Boga Smoków, odpal Boga Smoków po prostu, no i już dałem sobie dalej radę. Trzecia komnata to zbicie odpowiedniego metina. I tutaj chciałem odbiec, widzicie, od tych metinów, ale od razu, nieważne co robiłem, to mnie dedały. W końcu musiałem iść jeszcze raz wszystko zrobić, wszystkie metiny od nowa i tak cały czas umierać, aż w końcu skarb Enigma, no i nie udało się zdobyć takiej dodatkowej komnaty. Dobra, jesteśmy już, tą skrzynią się nie da handlować. Idziemy tutaj. Nie mogę znaleźć na tym, na Wikipedii, co może z tego wypaść, ale jak coś fajnego wypadnie, no to następnym razem się przejdę większą ilością postaci. Także zobaczymy. A jeszcze podniosłem losową skrzynię, bo ktoś zrobił hydrę, wypada biała perła. Czy fajnie, chociaż one nie są dużo warte teraz, ale dobra, patrzymy. O kurde, o kurde. O, ale wnętrzności. No i na bufie? O kurde. Cały dungeon mi zajął jakieś 17 minut. Tylko z niego dostałem. Ja pierdolę. Powiem, że jest szansa na bonusową komnatę i z tego leci tam fajny bardzo drop. Kilka bonów nawet można zarobić. Chodziło mi o to, że jak nam się przyfarci, to dostaniemy dostęp do tej specjalnej komnaty i tam już mamy fajny drop. Tutaj od Tukiego mam SS-y. Dam linka tutaj na górze. Połyskujący muszle, święty fragment, żółty lśniący fragment. No wiem, że zakupię też jakąś szarfę. Tutaj była fajna przecena na szarfę w ISie, także 19 były po 4 won, bardzo korzystna cena. No bo chciałem iść wyekspić, tutaj jeszcze łuk Zodiaku plus 8 fajny i plus 0 jaki kupiłem. Chciałem iść wyekspić postacie, tak żeby te na hydry były już po grocie i żeby mieć w końcu jakąś szarfę na, jak to się mówi, Na ninja, na tą, którą będę mieć na melee. Żeby po prostu mieć dwie szarfy, jedną sobie latać Jotuna i drugą, żeby miała ninja, na której będę expić. Te fajne szarfy były do kupienia już takie gotowe, tylko że jak patrzyłem, no to miały jakieś łuki Feniksa plus 8 albo plus 7, albo łuki Zodiaku plus 7. No i były po prostu szarfy wysokie, tak jakieś 21, 20 parę stopni, procent, ale były słabe. Jedynie ta taka była trochę lepsza. Jeszcze zanim zrobimy szarfę, no to ważna sprawa. Przecena na ataki obrony. Nie wiem, czemu życia nie ma Boga smoków, ale kupujemy. Chciałem coś porobić te karty potwora, ale trochę się z tym zatrzymałem, także później o tym pogadamy. Kupowanie ulep na ulepszenie tego łuku Zodiaku. No i potem jeszcze zobaczymy, ile tych yangów wydam na te ulepy, miksowanie łuku Zodiaku, no i nic. Dobra, jeszcze nie robimy tej szarfy, bo muszę usunąć postacie na ninjach, bo pomyślałem, że będziemy robić później już kiedyś tam hydrę na 4 konta, ale na dwóch będą zmieniane postacie, żeby sobie tylko przekładać przez wzorce itemy. No i pomyślałem, że trzeba już będzie na tą melee się wybierać powoli, więc kupuję sobie żarcie dla peta. A jeszcze mam trochę wonów, także mogę sobie pozwolić i za chwilę polewelujemy trochę peta na ninja, tą na melee i później będziemy robić szarfę. Znowu zapomniałem nagrać level upa 118 podczas robienia Jotuna. Patrzymy bonus. Dobra, powbijamy sobie ten łuk Zodiaku, jeszcze jakiś ogień. Kurwa, musi być plus 7 przecież. Dobra, czas ulepszyć tego potwora, żeby móc dodać tam moc ognia. 12 mocy ognia na 21 albo 2% szarfy doda mi 3 mocy ognia. Także zawsze jakiś dodatek. No i dodamy też potem bonus 6-7. O! Chyba na plus 7. Kurwa, w isie jeszcze mam w ogóle te podręczniki mam. Ale ZBS... A, jednego. Ale ten jest szczęśliwy obec. O, ZBS. Dobra, kupiłem za 2,3 wona te tutaj swoje płocia. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że kupiłem za po 44 kk sztuka dwutlenki tytanu. Dobra, patrzcie to. Dobra, patrzcie to. 1,2 wona. O! No i wchodzi. Siemanko. Mówiłem, nie, te ZBS z ISU są jakieś inne, chłopie, rozumiesz to. Kurwa, lecimy tego. A to zobaczymy.
No i dobra, jestem, tak jak mówiłem wcześniej. Nie wiem, czy to dodałem w sumie. 12% żywiołu mi wystarczy, żeby mieć 3% siły ognia. Będzie to taka brońka, ale gówno. No po prostu melee, no i tyle. Bo tam do hydry to jeszcze daleko. I 2. Dobra, przesuwam cały ekran, będzie mi łatwiej. Powiodło się 4%, 2, chujowo. 4% wystarczy, nie? 4%, hit. Uuu, 6. Dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. No to 13. Nie, 12, dobra, pierdolę się, nie chcę 12 już. No. 14%. To mi się podoba, to mi się podoba. To zostawiamy, to zostawiamy. Nie będziemy się bawić jeszcze więcej procent, bo ten ogień nie daje jakoś bardzo dużo na tej melejce. Także taki zostaje. Zostało tylko włożyć 6-7 bonus. Czekałem trochę z tą ceną tak naprawdę. Po 2,5 wona chodziły te żółte lśniące, teraz już po 2 wony. Także myślę, że dodamy sobie po prostu 6-7, wmiksujemy jakieś metiny. Za tam, nie wiem, 10 mianek damy, jeśli nic nie wejdzie, no to nic nie wejdzie i tyle. Kupuję SM, żeby mieć, jak dodać 6-7 bonus. Tworzymy sobie trochę szkat Jotuna. No tak głównie to trzymałem je, żeby sobie zrobić na dwutlenki tytanu i agaty, żeby sobie zrobić tego. Ulepszyć łuk zodiaku, ale postanowiłem, że jeszcze je przytrzymam i popijam sobie nimi level na dropkach, w sensie to są postacie na zmień postać od ninży, które będą na hydrę. No, pomyślałem, że znaczy jeszcze nie jestem pewny, nie przekonany do tego do końca, że rozwiniemy sobie po prostu postacie na zmień ninja na hydrę, żeby sobie przekładać przez to itemy. Dobra, no i na drugiej postaci Bagjanamu. Lecimy dalej. Dobra, no i po 168 skrzynkach Jotuna i 167 skrzyni Bagjanamu mamy, no przejdź to po prostu w jankach, teraz wam pokażę tylko te najważniejsze itemy, czyli smocze płomienie, Triele 2KK, ciężkie pasy tam 1,5 KK i kamień księżycowy, smocze płomienie, dwutlenek tytanu.
i szare barwniki. No i agat. Dobra, policzyłem to. Z Jotuna mamy jakoś 5,7 wona z tymi jankami tutaj, a z Bagjanamu mamy z tymi itemkami wszystkimi tutaj i jankami 4,4 wona, czyli jakieś 10 wonów. A jakbyśmy sprzedali po najniższej cenie rynkowej, to 20 wonów, także nie opłaca się, ale muszę powiedzieć chociaż, że level trochę przybity. Trzeba ten 3-4 level dobić i już nie będę sprzedawać to. A to już chyba nie będę pokazywać. Dobra, udało się dodać i patrzymy. A, mam dwie zmianki. <laughs> Jakby weszło, nie wiem, nawet dwa na metiny to by było spoko. Bo to i tak do szarfy będzie 1%. Albo niski ranking byłby bardzo fajny. Zobaczymy. O, no i niski ranking. No i niski ranking. Zarobiście. Taki łuczek będzie fajny na ninja. Właśnie nie wiem, czy na początku nie będę jej używać jeszcze na swojej surze, ale niski ranking na pewno się przyda, na pewno też zwiększy cenę szarfy. Damy jedną zmiankę w to. Kombinacja najpierw, sobie ulepszymy tą czystą szarfę. 19, 20. Jak będzie, no jak powiem tak, jak będzie 22%, to ja jestem w raju. Pewnie nie będzie, ale no nie będzie. Ale tworzymy sobie teraz kruczka, absorpcja bonusów, tak, szarfa, łuczek, jest 2 siły ognia, 6 średnie obrażenia, jedno szycie, niski ranking. Kiedyś się podbije tą szarfę do 21, to mi będzie dawało chyba 7 średnich obrażeń. Także cyk. No i jest piękna szarfa. Zobaczymy, jak się prezentuje. Dobra, idziemy teraz jeszcze na Jotuna. Dobra, jestem na Jotunie. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Dobra, zaraz się zrespi Jotun. Mam tutaj tą szarfę. Zobaczymy teraz damage, jaki wleci. No, 20 koła, 26, 19,5. To jest z nową, jak to się nazywa, z nową zbrojką, 86 wartości ataku. No i tą nową szarfą. Tak w sumie sobie sprawdziłem, że ta szarfa, co ją miałem, ma, nie będzie jakoś dużo, znaczy, no, nie będzie dużo gorsza, bo ona ma jeden na potwory oczywiście, ale jeszcze dodatkowo ma jeden na orki, jeden na diabły, także tak naprawdę to mam tutaj 5 średnich obrażeń, czyli na Jotuna to jakieś dużo mi nie da, ale zobaczymy.
Jaka jest różnica? Jakieś 500 obrażeń. No coś takiego. Nie jakoś dużo. I ile mi daje 85 wartości ataku? Nie mam tej zbroi na wiatr, ale to jest taka sama, tylko że na ogień, nie? I tutaj już jest duża różnica. Patrzcie, jaka robi różnica ta wartość ataku. No i się na potwory oczywiście. Także zbroja to jest naprawdę dobra, dobra inwestycja. Jeszcze taka, co ma 50 wartości ataku. Ja sobie będę latać teraz Jotuna i zbieram jakoś parę dziesiąt won i zacznę skupywać itemy na ninja po prostu. Także tutaj już etap zamknięty z tą surą, jedynie broń jest do poprawy, ale weźmiemy sobie broń młodego bohatera na 70 level po prostu na melee i będziemy tak na budżecie zbijać melee. Zobaczymy, czy się uda. Myślę, że się uda. Jakiejś matowej, raczej alchemii. Mieszanie tego łuku Zodiaku nieszczęśliwego, nic nie weszło. Kolczyki, 20 diabły za 48 kk. Mityczny granat za 4,3 wona. Zbrojka na wiatr, którą później wymieniłem. Dobijamy level peta. Na surze. Księga przeszkody za 4 wony, w końcu jej nie włożyłem. Na błyskawicę. Maska za 80 kk. Rubin taki podpoli za 18 wonów z obroną jeszcze. Księga Berka, którą w końcu złożyłem. Tutaj otwieranie dwóch stron skrzynek Razadora, żeby po prostu potropić pierścienie teleportacji. No wypadły 3 pierścienie teleportacji i 3 przepustki. Tak naprawdę to tyle. Tarcza Tytanów, NNO 10 blok, 4 odporności na umy bossów za 50 won. Na melee się przyda. Na hydrę też. Myślę, że 12 siła, 12 zręczność nie byłaby aż tak dobra jak ta tarcza. 119 level, maska na wiatr, bransoleta na wiatr.
Taka sytuacja, że dali szkaty, z których dropi na przykład PPK albo Nazar na 7 dni, PD3H słabo, Zaranka słabo, no i pierścień radości. Tylko czy on daje 30 na moby, czy 10? Chyba 30 daje. No i 30 na moby, dziękuję bardzo.
Kupowanie jadeitu perfa za 16,5 wona. Zrobił swój skarbu znowu. Dobra, sprawdzimy świątynię znowu. Okej. Dobra, widzimy się w późniejszym etapie po prostu. Skrzynka. Znajdź tajną komnatę. I gówno. Zajebiście. Zmarnowany czas. Ja. Stalkę na ninja, 15 na błyski. Za jednego wona, łowca okazji. Tutaj.
Nagroda za tę skrzynię, za tą świątynię Enigma, no to kompletne nic, tak w skrócie. Znaczy, nie wiem, jeden bodzio tam wypadł, jedynie tyle tak naprawdę. Znowu pojawił się ten event, a jakkolwiek on się tam nazywał. Myślałem, że znowu mi nic nie poleci, ale trochę się zdziwiłem. Tutaj już jest ślina lodowa wróżka, jakiś tam drop z niej. Następnie mamy metki z tymi zmowami z V2, Jenek, no i Nemerka. Tym razem już trochę lepiej byłem na nią przygotowany. I uwaga, wywaliłem się. Raz chyba jakiś kryty siadł, ale dobra, już wstałem, użyłem sety, no i ją dobiłem elegancko. I następny Metin to Metin też z mobami z V2, ale tutaj już jakieś chore ilości <laughs> zostały zrespione i od samego metka się wywaliłem. Tutaj zrubberbandowało mnie i znowu się wywaliłem. Chciałem je zbić i <laughs> znowu się wywaliłem. A dobra, już go zbiłem i kurde, Beren Setau. Już tutaj nie miałem kompletnie żadnych szans z nim. Jakieś hity po 5, 12k na krycie i go nie zrobiłem.
Dobra, uwaga. Odtwarzamy mikstury. Proszę, żeby coś Nie, zestakowało się. Już będzie niebieskie chujowe chyba. Tak? Nie. Dobra, to jest 90 chociaż. Kurwa, 72 minuty, ja pierdolę. I? Ja pierdolę. W stoku po 200. Dobra, krycie chociaż 15, nie będzie. 20, nice, nice, nice. To nie jest jakieś dużo ważne, ale... Szycie 20 to było ważniejsze. A 12, 10 i 15. Ja.
Jej, 120. Jej.
Na ogień.
Nagroda za misję Księga Misji Książę 3, Kor Draconis. I uwaga, co z tego? Nie jest to kor antyczny, znaczy surowy, tylko kor jadeit i antyczny jadeit. Z tego zawsze antyczny jakiś wypada. Tutaj macie misję. Jeśli latacie Nemerę albo Razadora, albo nawet Zaklęty Las, no to polecam sobie sprawdzać tę misję. Kupujemy naszyjnik 7 na metki, 1,5 do miksu. Chyba spoko cena. Zostały mi zmianki, to zmiksujemy sobie to od razu.
O kurde, to jest 10 kryt. No i taki można zostawić na WPK. A tamten na ninja. No i bomba, bomba.
6, 7 i kupuję SM, żeby zdać na inną postać, zaraz wam pokażę czemu. Jesteśmy teraz na jednej z ninja, którą będę expić. No i tutaj mamy takie zestawy i może polecieć lizak. Jak poleci lizak i mamy pancerz tam do setu, bonus kostiumów, no to mamy lizak magii może być. No to mamy 100% bonusu expa za to, że będziemy mieli 3 itemy, czyli lizak, a bonus kostiumu po prostu 100% expa. 4,20. Dobra, i teraz na drugiej ninja 90 level. Kurde, musiałbym kupić, musiałbym dostać kostium tak naprawdę tylko, a nie lizaka. Nie. Daj mi kostium na chłopa, proszę, kurwa. Dobra, kupuję kurwa, na 7 dni. Palik na błyski, plus 1. Półtorej wona wyszła, ale w końcu siadło. 15 błyski, 15 błyski. Dobra, wbiłem właśnie na spota przed Maxi Maxi, bo tam jest zajęte. No i hity nie są jakieś za duże, po 2K. 100 na błyski. Na diabły tylko 42. No i PD 250. Nie wiem. Zobaczymy, czy nie będę musiał się stąd wynieść. Jeśli komendanci się nie będą mogli zbytnio spalnić. Mam nadzieję, że nie. Dobra. Wziąłem sobie gryfa 15 atak i sprawdziłem sobie spota tego przed Maxi Maxi, bo na Maxi Maxi było zajęte. I exp leci tak 2,77% na 15 minut, a na tej Presub 3 leci 3,5 czy coś takiego, no około 1%, trochę ponad 1% więcej na 15 minut, także postać za słaba na Maxi Maxi muszę expić na kupuję skrzydełka 39T średnie za 6 won. Sobie uświadomiłem, że jestem dzbanem, bo zamiast kupić takie skrzydełka, to kupiłem talizman na błyski, żeby mieć coś na błyski. Dobra, idę jeszcze po jeden <laughs> jeden czas. Dobra, chyba po czwartej próbie się udało. I otrucie. Gówno.
Jesteśmy trochę na serwerze testowym PTS. Takie coś wprowadzili. I mamy tutaj do wyboru postacie. Ja będę grać wojem, bo tutaj nie ma odpału na inta. Myślę, że wojem zagramy. No. Ale jeszcze wejdziemy sobie na ninja, żeby sobie wziąć łuk Zodiaku. Znaczy ten łuk, ten. No ten łuk węży, o. Uhuhu. Uhuhu. No i patrz. O. Mamy łuczek, o jest. Skill damage, average damage. <laughs> To szarfa zarąbista. Bez NNO. Tak to wygląda. Jak ja pierdolę. Ty da się tam wejść jeszcze? Uuu, da się wejść jeszcze. Dobra, idę zrobić szarfę. Nie wiedziałem, jak tutaj wejść. O. Bezpiecznie mieście w sumie to. To zrobię szarfę i wchodzę tam, jeśli się będzie jeszcze da. Dobra, dajemy szarfę. Kurwa, gdzie ona jest? Tu. I ten łuk zodiaku, który sobie przerzuciłem. Nie wiem, jakieś tam chujowe bonusy na szybkości, wszystko. Cyk. Tutaj da się jeszcze wejść? Ja pierdolę ludzi. Kurwa ma, spóźniłem się. Ja pierdolę, co tu się dzieje? No, nic nie widać nawet. <laughs> Znaczy, no widzisz to co ja, czyli... Ekran, kurwa, ja pierdolę. O, wyjebało. Dobra, dałem wszystkie opcje na wyłącz i na... Na wyłącz i na minimum. <laughs> Ale i tak są lagi, ale działa teraz. Kurwa, na łucznicy. To mądry był pomysł. Ja pierdolę. Ten łucznika miał. Czy mam w sumie? A, alchemia tutaj tak wygląda, że jest wyborna. I są perfy plus 6. Tylko szafy jest bez bonusów, żeby jakaś klasa nie miała łatwiej, nie? Żeby nie było jakiejś odporności czy coś takiego. A kurwa, teraz sobie świadomie, że to są autołowy. Jest auto, wiecie, auto resurrection. Auto wskrzeszenie i autoatak. O kurwa. Kurwa, co masz 62... 62, 822... Jak to mówić, level, to się odpakowało. <laughs> Nowego maxa dobiłem. Jakby ktoś pytał, jak idzie, no to Nie mogę nic zrobić kompletnie. Nadal. Boss ma już mniej HP. Więc to jest już 25%, ale teraz nie mogę na niego najechać nawet. Dobra, został pokonany. Dobra, boss świata został w końcu pokonany, było bardzo chaotycznie. Widzicie, mój total damage 1 milion. Ale i combat time 2 sekundy. Dostałem za to jakieś tam kamyki. Ale i tak udało się odebrać dzięki temu kupon na zwierzaka, który podnosi item przez 7 dni, sklepik premium na 7 dni i przepustkę łupu na 7 dni. Także bardzo fajnie, no bo kurde, było tak chaotycznie po prostu, tam się nic nie dało zrobić, takie lagi były, ale udało się odebrać ten kodzik. Tutaj widzicie odbieranie przedmiotu i już jest w item shopie. Sklepik, Robin, tego typu band. No już myślałem, że kompletnie nic nie dostanę, że będę musiał coś tam więcej nabić, że będę musiał brać udział w chociaż tych dwóch eventach, no ale się udało w końcu. Ta przepustka łupu i Robin się przydał, no bo był wtedy event kart kolekcjonerskich OK. I można tam było sobie włączyć, żeby nie podnosiło nam na przykład strzał, ksiąg poli, żeby podnosiło kół tylko od woja i sury, żeby na przykład nie podnosiło ulepszaczy, tych takich śmieciowych, tylko wiadomo, jak na przykład latałem Razadora i czasami wypadnie ciężkie pasy albo mithril, no to lepiej jednak fajnie to odebrać, żeby miksturek nie podnosiło, tylko jak latałem Jotuna, no to chciałem, żeby mi jednak zielone i fioletowe podnosiło z tego, jak on się nazywa? Z Władcy Entai. No i fajna opcja, żeby nie podnosiło biżuterii. Tutaj widzicie, właśnie włączyłem sobie to. Aha, i jest opcja, żeby właśnie podnosiło przedmioty eventowe, ale miałem opcję, żeby nie podnosiło mi ulepszaczy, no i musiałem się powalić, żeby ten jeden mitril odebrać. Musiałem tak to włączać i wyłączać co jakiś czas, jak wydropił ten mitril. Dobra, ogarnąłem, musi być tu zaznaczone, musi być napisane włącz i wtedy jest włączone. Myślałem, że jak kliknę włącz, to się wyłączy. A co mi logiczne, że jak jest wciśnięty guzik... A, dobra. O, teraz coś innego. O kurwa, oni biją. O kurwa, a będzie ciężko. To kurwa jeszcze raz. I... Tajna komnata? Proszę. Nie, opuść? Nie. Nie. Proszę.
Kurwa, w tym odcinku dzięki za oglądanie, zostaw sobie lajka, dzięki, pa!